Słuchaj, oni zwijają te palmy na noc. Ciepełko! Zrobiło się w końcu. Chłopaki mówią, że mam za dużą kurtkę. A taka moda, no co? Nie?
Ten materiał na kanale Bryki Dagmary będzie zupełnie inny. Chcę Wam pokazać, jak wyglądają wyjazdy motoryzacyjne.
Dobra, tym razem się udało dotrzeć na lotnisko. Więc tak właśnie wyglądają przesiadki. O 16:30 jesteśmy na miejscu. Dziękuję bardzo. Dawno nie siedzieliśmy, nie?
Bardzo dawno.
Dobra, nie będę narzekać. Patrzcie na to. Zimą? Takie rzeczy. Naprawdę, to mogliśmy jeszcze lecieć, nie? W sumie, żeby zobaczyć takie coś.
Właśnie szkoda, że mamy tak mało czasu, bo
Co i co? I to jest największy problem. No, pięknie. I co z tego, jak ja nie mogę się tym nacieszyć? Wchodzimy do hotelu, nawet takiego pięknego, pięciogwiazdkowego. Mamy chwilę na to, żeby się ogarnąć. Zwykle też robię tak, że zostawiam sobie dosłownie 20 minut na to, żeby się przygotować, żeby się trochę odświeżyć przed prezentacją. I idę zrobić zdjęcia, zobaczyć, jak wygląda okolica, bo naprawdę zwykle w takich miejscach, w których jesteśmy, jest pięknie. Czas iść na prezentację. Tak, jak zwykle spóźniona, bo nie wiem, gdzie mam kartę <laughs> od wejścia. O, nie jestem sama! Mikołaj też się spóźnia. 1970 i czasy współczesne. I oczywiście tylne ławki są już zajęte. 20:30, dobrze mówię? No, prawie 21. Jest czas na kolację, a potem trzeba się przygotować do jutrzejszych testów. Ekipa z Toyoty mówi, że najpiękniej to tutaj jest o poranku. Zamierzam to sprawdzić. Słońce wstaje o godzinie 8. My mamy pobudkę, jak mówiłam wcześniej, o godzinie 7. To znaczy pewnie trochę wcześniej, bo o 7 to już powinno się zjeść śniadanie. A kolację jemy o tam. Po bardzo wczesnej pobudce i kompletnym niewyspaniu się oczywiście przyszedł czas na relaks. Ta, akurat. Do roboty! <laughs> To nie jest tego typu wyjazd. Tutaj się, proszę Państwa, pracuje, chociaż wcale może na to nie wygląda. Przyjechaliśmy przetestować hybrydę piątej generacji.
Na dodatek będziemy to robić w parach. Dwie redakcje przypadają na jeden samochód. My z Krystianem Plato wybraliśmy kombiaka, dlatego że to jest takie nadwozie, które najlepiej sprzedaje się w Polsce, akurat przy Corolli. Zrobiło się troszeczkę cieplej, a ja się zrobiłam pociągająca. <laughs> O Jezu, chyba się przeziębiłam przy tej zmianie temperatur. Gramy, gramy, gramy. Teraz Platini, czyli Krystian, ogarnia sobie swoje YouTuby.
Wersja z silnikiem 1.8 ma teraz 140 koni, a więc tam wzrost mocy.
A ja czekam na Siwego, który będzie za chwilkę nagrywał moje stand-upy, moje opowieści o Corolce. O, chyba chłopaki skończyli. Tutaj Corolka w wersji z nadwoziem kombi. Dzisiaj tym samochodem jeździ, ma to wpływ na to, jakie jest spalanie. Jesteście sprawnymi obserwatorami i lubicie Corollę, a dużo jest tych ludzi w Polsce. Odświeżona, poprawiona, no wiecie, taka bardziej dopieszczona wersja Corolli w nadwoziu kombi. Tutaj mamy wersję z silnikiem 2.0, oczywiście hybryda też jest i też jest nowa, bo piątej generacji. A co się zmieniło? Całkiem sporo. O tym będę opowiadać, a teraz chcę Wam pokazać te szczegóły, które się pozmieniały. Na pierwszy rzut oka widać zmiany w lampach przednich. Zobaczcie, reflektory niby takie same, a jednak w środku troszeczkę inne. Patrzymy ciut niżej, mamy przeprojektowanego grilla i też widać to na pierwszy rzut oka. Podobno widać też zmiany w zderzakach, ale to musielibyście postawić obok poprzednią wersję przedliftową Corolli i wtedy te zmiany podobno widać. No nie wiem, musicie być chyba jednak troszeczkę bardziej zaangażowani w ten pojazd, żeby je widzieć. Idziemy na tył samochodu, bo tutaj też trochę się zmieniło. Lampy tylne, lekko przeprojektowane i mamy nowy dyfuzor. No i tego się nie da nie zauważyć. Toyota Corolla jest w Polsce trochę jak w Stanach Zjednoczonych myszka Miki albo Kaczor Donald. Po prostu wszyscy chcą nią jeździć. Ja się nie dziwię, bo historię ma długą. 66, potem jest druga w 70, 74, 79, 83, 87, 91, 95, 2000, tak, wspaniała, 2006.
I 13, i 19. Testujemy w Maladze wersję poliftową z piątą generacją hybrydy, która jest poprawiona, bo przecież o to chodzi w <laughs> liftingu samochodów. Co się zmieniło? Jest lepsza reakcja na gaz. Mamy też większy udział silnika elektrycznego w jeździe miejskiej. 2,5 decybela ciszej jest na pokładzie i to się da odczuć. Co jest ważne, bo przy hybrydzie czwartej generacji i przy wejściu na wyższe obroty strasznie buczała. Oczywiście im większe, im wyższe obroty, tym to buczenie ze skrzyni CVT jest głośniejsze i bardziej odczuwalne, ale już nie tak bardzo, jak było to do tej pory w poprzedniej wersji. Zresztą chyba teraz właśnie to słychać, że jedziemy cały czas na silniku elektrycznym. Ale faktycznie on sam wymusza, o teraz widać, on sam wymusza przechodzenie z silnika spalinowego na silnik elektryczny. To jest czad. Na pokładzie jest nowa przekładnia, która działa tak samo, ale jest ulepszona. Jest lepszy układ chłodzenia i olej w przekładni jest lżejszy, a dzięki temu wrażenia z jazdy są lepsze niż w wersji przed liftem. Lepsze jest też sterowanie obydwoma silnikami, czyli lepsze są osiągi i lepsze wrażenia z jazdy. Zastosowano też nowy olej, dzięki któremu mamy mniejsze zużycie paliwa. Mamy oczywiście nowy system Toyota Safety Sense, który jest udoskonalony, szybciej reaguje. Mamy kamerę, która reaguje na to, co się dzieje przed samochodem, reaguje na pieszych, reaguje na zwierzęta, bardzo dobrze rejestruje to, co dzieje się wokół i wspomaga kierowcę podczas jazdy. Mamy też nowe wzory felg do wyboru i kilka nowych kolorów, w tym bardzo ciekawa butelkowa zieleń. Ona się nazywa jakoś nocnie. Jakiś night tam gdzieś się pojawia. To są takie nowości, które możecie sprawdzić w konfiguratorze. Zmodyfikowana hybryda piątej generacji generuje moc akurat w tym pojeździe z silnikiem 2.0 196 koni mechanicznych. To oznacza, że ten pojazd rozpędza się od 0 do 100 w 7,4 sekundy. Mówię o dwulitrówce. Jeśli chcielibyście kupić samochód z silnikiem o pojemności 1.8, ma mniejszą moc, więc też rozpędzać się od 0 do 100 będzie troszeczkę dłużej, bo w 9,1 sekundy. Ale silnik spalinowy tutaj się nie zmienił. Zmieniła się lekko, może nie konstrukcja, ale zmienił się Zmienił się silnik elektryczny. Jest po prostu lżejszy. Czy pojazd w związku z tym jest lżejszy? Nie, bo pewne elementy, które weszły do środka, mniej więcej dają nam tę samą wagę pojazdu. Mamy piękne cyfrowe zegary, zobaczcie. I bardzo czytelną informację, jaki mamy wynik. Ruszanie na zielono, jazda na zielono, zatrzymywanie na zielono. Okej, dobra, cyk, cyk, cyk. I 81% na silniku elektrycznym. No wow. Nie mam więcej pytań. Przed kierowcą ma 12,3 cala, a ekran główny do multimediów ma 10,5 przekątnej. I jest to ważne, trzeba podkreślić, bo Toyota o to dba, chodzi o bezpieczeństwo. System Toyota Safety Sense jest w bazowych wersjach. Gdybyście mieli ochotę kupić ten samochód, tak reasumując, to macie do wyboru trzy typy nadwozia. Kombi, sedan i hatchback. I możecie też wybrać sobie wersję silnikową. To akurat 2.0, bo o tym dzisiaj opowiadam, ale można też wziąć samochód z silnikiem 1.8. I wiecie co? Moim zdaniem to właśnie on narobi furory na naszym rynku, bo ma na pokładzie wszystko i jest po prostu tańszy. Tak, to jest ten jeden, jedyny moment, w którym mogę sobie tutaj chwilę odpocząć. Parę minut i wsiadam do kolejnego samochodu, żeby trochę pojeździć. Wiem, że chłopaki pojechali na przykład na Gibraltar. Gdzie byłeś?
No, na końcu świata.
Naprawdę?
Brytyjska wyspa, właściwie nie wyspa, na końcu skały.
Jezu. No i w końcu biorę hatchbacka i jadę sobie sama na wycieczkę. Podobno jest to bardzo ładna trasa, postaram się Wam ją pokazać. Akurat mam wersję z silnikiem 1.8, bo w tej chwili była niedostępna 2.0. No ale sama jestem ciekawa, jak to jeździ. Muszę Wam powiedzieć, że jak wyjechałam poza trasę, tutaj jest ograniczenie do 70, w tej chwili do 50. Jak jadę trochę szybciej, to jadę głównie na silniku spalinowym. A, i jestem teraz sama w samochodzie, bo te testy też trochę polegają na tym, że możecie wypróbować nie tylko jedną wersję silnikową, jedno nadwozie, ale wszystkie, które są do dyspozycji.
No, sprytna jest ta hybryda. Jak się stoi na włączonym <laughs> silniku, to zwiększa się udział procentowy jazdy na silniku elektrycznym. Zobaczcie. Przed chwilą było 58, teraz jest 60, ale prawda jest taka, że to jest naprawdę niezły wynik. O! O tym jeszcze nie mówiłam, a mamy tutaj nowe wzory felg i też nowy kolor. To jest ta zieleń butelkowa. Ładnie się mi. W sumie teraz jest bardziej taka, powiedziałabym, niebieska ta zieleń. No, ładny kolor. To jeszcze jedna rzecz, która jest moim zdaniem bardzo ważna. Wczoraj zamówili księżyc, dzisiaj zamówili słońce. Jest pięknie, ale trzeba się zbierać. Czyli właściwie niecałą dobę po tym, jak tu przyjechałam, pakuję się i lecę z powrotem do Warszawy. 22:48 dnia następnego. Test uważam za zakończony. Dwa samoloty po drodze, zmęczenie. Dobranoc. Ten siwy jest miły na zdjęciach. No proszę Państwa, ja za każdym razem, kiedy wyjeżdżam z Toyotą, mam taki szeroki uśmiech na twarzy, bo naprawdę pięknie się z nim pracuje.